Lance zainstalowane.
E, tak, ta lanca miała długość cztery i pół metra. Właściwie to jest pięciometrówka. E, weszła na cztery tam, biorąc pod uwagę docieplenie, które jest dosyć fajne, bo tam jest chyba X P S-u z piętnaście, no to ponad cztery i pół metra wchodzi jak gdyby pod posadzkę.
Ok. cztery i pół metra od ściany pod posadzkę yy, łapie.
Tak. Yy, używamy różnych długości rurek i w różnych punktach jak gdyby tak na odległość to ustawiamy.
Mhm.
Wynika to z tego, że gdybyśmy tego nie robili, musielibyśmy robić nawierty wewnątrz pomieszczenia. Czyli trzeba by było od góry po prostu psuć podłogę.
Jasne. Wczoraj rozmawiałem z klientem, który ma ogrzewanie podłogowe w całym domu i to było jego jedno z pierwszych pytań.
Aha. Mhm. Mhm.
Czy będziemy wiercić w podłodze tam wewnątrz, czy też będziemy wiercić o tak. No i powiedziałem, że tak, może być tak, to jest tylko kwestia, yy, jak duży jest, yy, jak, jak duże są odległości ścian zewnętrznych od centralnych części pomieszczeń.
Ym... To w większości domków jesteśmy w stanie sięgnąć wszędzie, dlatego że domy nie są aż takie wielkie, jeśli chodzi o powierzchnię. Zawsze możemy wejść z jednej strony, bądź z drugiej strony, bądź z kolejnej.
Z którejś, no.
Więc y, jeszcze nie mieliśmy takiego problemu, żebyśmy się gdzieś nie dostali. Są wyjątkowe sytuacje, kiedy trzeba wzmocnić jakąś ścianę, która stoi naprawdę wewnątrz, gdzieś po środku ściana jakaś nośna, na przykład fundament pod nią, albo gorzej, ściana działowa stojąca na chudziaku, który usiadł razem z podłogami i wtedy ta ściana zaczyna pękać.
Tak, tak.
Jak są takie sytuacje, że nie jesteśmy w stanie już podejść, to wtedy wiercimy albo pod listwami podłogowymi, albo po prostu przez ścianę po skosie, tak żeby wejść bezpośrednio pod tą ścianę.
Czyli de facto w ścianie wiercimy.
W najgorszym...
Cały czas w ścianie.
Tak, ale to w tym roku nie było żadnego jeszcze odwiertu wewnątrz budynku.
Mhm.
Zawsze pracujemy z zewnątrz.
Okej, zawsze w ten sposób. Mhm.
Ma to do, wrócę do tej podłogówki. Ogrzewanie podłogowe nie jest problemem, nawet gdybyśmy chcieli wiercić w środku, bo yy, po to są kamery termowizyjne, żeby móc ustalić, jak to wygląda. Klienta się prosi dzień wcześniej, żeby wyłączył podłogówkę.
Żeby nagrzał dobrze. Mhm.
Tak, żeby nie, właśnie nie, ma wyłączyć całkiem, ostudzić i w momencie, kiedy wchodzimy z kamerą, mocno włączamy, żeby pojawiły nam się te...
A wyłączyć, okej. Jasne. I one się wtedy punktowo pokażą, a nie to ciepło rozprowadzi się po całej podłodze.
Tak. I zaznacza się wtedy taśmami, gdzie możemy wiercić, a gdzie nie.
Rozumiem.
Z tym, że nas to nie dotyczy. Praca wygląda w ten sposób, że w momencie, jak mamy już wprowadzoną rurkę, a to są rurki wysokociśnieniowe, to są takie rurki, które stosuje się w buldożerach, to są, one mają odporność na, na duże ciśnienia, bo zwykłe rurki tej samej wielkości, tylko od innych producentów, one potrafią pękać, strzelać.
Pęknąć. Mhm. Mhm.
Dlatego to są specjalne rurki. Teraz do nich podłączałem pistolet, z którego jest podawana żywica wtryskiwana w bardzo pro, dokładnych proporcjach. Jej utwardzacz i, i główny materiał.
Czyli oba składniki, mówiąc krótko.
Dokładnie tak. One mają odpowiednią temperaturę, odpowiednie ciśnienie, odpowiednie dawki, wszystko razem sprowadzane bezpośrednio do tej rurki.
Mhm.
I zaczyna się cała praca materiału. Bardzo ważne jest, żeby osoba w środku, muszą być, jest co najmniej dwie osoby pracują.
Tak, tak, tak.
Jedna podaje materiał, druga w środku obserwuje na niwelatorze poziomy laserów, gdzie te podłogi ewentualnie gdzieś tam wstają, żebyśmy widzieli, czy, czy, tak, czy, czy to działa i czy nie przestrzelimy.
Czy jeszcze, czy już? No tak. No.
Bo tutaj z tym materiałem jest o tyle fajnie, że to jest bezpieczne dla klienta, że nie da się tu wcisnąć za dużo. Czyli nie można zrobić takiego oszustwa, że napchamy tego materiału.
Że w cysternę, o panie, weszło dużo. No.
No więc nie można tego zrobić, dlatego że po prostu podniesiemy za mocno posadzki i wtedy dopiero będzie problem.
Jasne. I wtedy, wtedy wszyscy się zorientują, że chyba było za dużo. Jasne. Ehm, dobrze. Tutaj mówiliśmy o tym pistolecie rurce. Materiał jest mieszany dosłownie na samym wlocie, tuż przed, tutaj, dokładnie w tym miejscu, gdzie się rurka kończy, materiał jest mieszany, dlatego że ten materiał bardzo szybko wiąże.
Przy samym... Tak jest. Tak jest. Tak.
I to jest cały czas yy, ważne, no bo on szybko wiąże i szybko przestaje reagować, szybko przestaje rozprzestrzeniać się, więc jak, jak ten moment następuje, że to jest już, no to przerywamy pompowanie i w zasadzie podłoga przestaje wstawać.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak. To jest y, czas pomiędzy wtryśnięciem a jak gdyby takim pełnym rozszerzeniem się materiału to czternaście sekund.
I to jest to bezpieczeństwo właśnie. czternaście sekund. Mhm.
On jeszcze jest elastyczny, to znaczy po czternastu sekundach to jest taka bardzo gorąca, aż normalnie paruje ta taka piana, która jest, ma twardość piłki do siatkowej.
Mhm.
Takiej średnio napompowanej piłki, piłki siatkowej. Ale ta twardość się zmienia w czasie i tak za dwie godziny to już jest tak sztywne, że można młotkiem w to walić i prawie nie ma żadnych wgnieceń. To jest bardzo twardy materiał.
Jasne. No a w grunt, grunt.
Aczkolwiek mówimy o sytuacji, kiedy on się rozpręża w przestrzeni, czyli na powietrzu.
Tak.
W posadzkach on się zawsze miesza trochę z materiałem, z piaskiem, ze wszystkim.
Tak.
Owszem, tam gdzie były pustki, że na przykład wylewka sobie wisiała, pod spodem był piasek i była przerwa prawdziwa, taka, że można by było rękę wsadzać, no to faktycznie tam powstaje ta piana.
Tak. Tak.
Ale w większości przypadków to jest materiał, który się miesza po prostu z piachem i tworzy taki, no, taką skorupę betonową. To jest naprawdę sztywne, twarde, to jest ciężko zniszczyć.
Jasne.
To jest bardzo mocny materiał.
Jasne. Jasne. I coś takiego dokładnie tutaj za chwilę będziemy obserwować.
Tak.
Właśnie to pierwsze pompowania. Te teraz następne pytanie techniczne. Czy to jest tak, że najpierw powinny powstać wszystkie te otwory i instalacja wszystkich lanc dookoła budynku, czy też instalujemy powiedzmy dwie, cztery sztuki na jednej ze ścian, pompujemy i dopiero podejmujemy decyzję, że wiercimy dalej? Jak to jest?
Z reguły nie robi się wszystkiego na raz, dlatego że pewne decyzje podejmuje się w trakcie pracy.
W trakcie. Mhm.
Mamy doświadczonych wykonawców. To są ludzie, którzy naprawdę wiele lat z tym pracowali. Oni czasem zmieniają decyzje. Czasem jest tak, że trzeba zrobić trochę więcej tych iniekcji na długości, trochę więcej jak gdyby w tej odległości, żeby połapać tą siatkę tych punktów.
Tak.
Czasem trzeba gęściej, czasem rzadziej.
Ym, naprawdę ten materiał, materiał zachowuje się czasami bardzo dziwnie ze względu na różnicę sytuacji.
Układ tam przestrzeni podposadzkowych.
Tak, więc y, czasem on się zachowuje bardzo spokojnie, czasami jest tak, że nagle znajduje jakieś pustki i nagle słychać w pomieszczeniach szum taki wręcz y, jak no, Niagara, że nagle gdzieś po prostu płynie materiał i y, płynie w zastanawiających kierunkach, że na przykład iniekcję robimy tutaj, a cztery metry dalej gdzieś słyszymy taki kanał, gdzieś wypełnia jakąś przestrzeń, która...
Mhm. Jasne. Jakoś złapało sobie ten naj, najłatwiejszy do przepłynięcia punkt i tam płynie.
Tak, tak, bo to jest materiał inteligentny na swój sposób.
Mhm.
<laughs> To działa w ten sposób, że on najpierw wyłapuje pustki, czyli zapełnia to, co jest tą przestrzeń, czyli powietrze.
Tak?
Jak już to zapełni, to wtedy zaczyna ingerować w podłoże, czyli zaczyna je zagęszczać, usztywniać, wzmacniać.
Tak.
Kiedy już ten materiał nie ma szans dostać się gdziekolwiek, zaczyna iść do góry. Dopiero na końcu.
Czyli to są takie trzy etapy.
Tak.
Najpierw znajduje tam, gdzie mu najłatwiej, potem dogęszcza, a potem na sam koniec podnosi.
Po kolei, po kolei. Tak. Nigdy odwrotnie.
Okej. Czy my tutaj coś jeszcze możemy fajnego na ten temat powiedzieć? W tym miejscu.
Myślę, że zaczekajmy na moment iniekcji. Będzie widać, jak podawany jest materiał.
Mhm.
Wejdziemy też do środka, zobaczymy, jak niwelator stoi.
Czy tam już niwelator w środku stoi? Już stoi.
Już powoli jest to ustawiane. Za chwilę przyjdziemy, będziemy mogli to zobaczyć.
E, to jeszcze teraz pytanie. W środku stoi niwelator, my jesteśmy na zewnątrz. Jedna osoba będzie pewnie z jakąś krótkofalówką, żeby nie drzeć się przez te okna i tak dalej.
Mhm. Dokładnie.
Tutaj nie krzyczeć, e, paniki nie robić, że to już, już. E, jak jest przenoszony sygnał pomiędzy... Skąd jakby wiadomo, że ten niwelator już jakby się podnosi na górze? Czy on jest połączony z jakimś niwelatorem punktem zero na zewnątrz? Dla porównania spięcia jednego z drugim?
Nie, nie na zewnątrz. My znajdujemy tak zwane zero wewnątrz budynku, dlatego że to nie jest tak, że wszystkie podłogi leżą na jakimś swoim podłożu.
Okej.
Część tych podłóg leży na, na fundamentach. Na przykład tutaj mamy okno, które jest, stoi na posadzce, a w rzeczywistości stoi na ławie fundamentowej i jest równo z posadzką, więc z reguły takie okno jest tym naszym punktem zero.
Mhm. Tak. Jasne. Na, na, na ławie fundamentowej, no.
Szukamy go. To są drzwi wejściowe, to są drzwi tarasowe, drzwi, okna francuskie, czy tam balkony francuskie.
Jasne. Mhm.
Jak mamy to zero, widzimy wtedy resztę podłóg, jak osiadały, czy, czy tam jest większa, większy opad tej podłogi, czy mniejszy. I obserwujemy to. W momencie, kiedy niwelator jest ustawiony na dane wartości, w kilku punktach, z reguły w trzech, tam gdzie wiemy, że dokonujemy iniekcji, ustawiamy sobie trzy markery i wtedy widzimy dokładnie, jak to się podnosi, w jakim tempie, czy się podnosi na początku, a potem jak się podnosi.
Różnice pomiędzy nimi. No tak. Mhm.
I osoby właśnie między sobą cały czas rozmawiają przez krótkofalówkę, ustalają, kiedy można przerwać pracę i lecimy do następnego punktu.
Dobra, super.